Na Dalekim Wschodzie mieszkała bogata wdowa, która wychowywała dwie córki i pasierbicę. Córki te, chociaż nie były piękne, myślały, że podobają się wszystkim i dlatego zachowywały się krzykliwie oraz dumnie. Dziewczyny te były próżne i rozpieszczane, które zajmowały się jedynie zabawą, zaś swoją przyrodniej siostrze cały czas dokuczały. I nazywały ją Kopciuszek, ponieważ wykonywała wszystkie prace w domu i wybierała popiół z pieca. Oj, ciężki ma żywot dziewczyna, znikąd pomocy nie ma. Biedny wdowiec wziął sobie żonę, co ma dwie córki rozkapryszone. Poniewierają biednego Kopciuszka, już ledwo żyje nasza dziewuszka.
Oj, moje kochane, czy jesteście wyspane?
Oj, nie, mamo, oj, dwanaście godzin, łóżko źle ułożone, pościel źle wyprana.
Już, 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 już. Zaraz Kopciuszek poda wam śniadanie. Kopciuszku, bierz się do pracy ostro. Śniadanie podaj i rób. Podaj siostrom i rób tak, jak ci mówię. Zmyj naczynia, wyczyść obuwie, napal w piecach i wymieć sadzę. Aż śpiesz się, ja ci radzę.
Natomiast pasierbica, chociaż była dziewczynką niezwykłej urody, była bardzo skromna i wstydliwa. To ona wykonywała wszelkie prace w domu i w gospodarstwie, więc w przeciwieństwie do swoich przyrodnich sióstr i macochy nie miała czasu, by się stroić. Ciągle chodziła w łachmanach, brudna i usmolona. Dlatego nazywano ją Kopciuszkiem. Jeśli wdowie lub jej córkom coś się nie udawało, bądź miały zły humor, pastwiły się nad biednym Kopciuszkiem. Zlecały jej nie najcięższe prace, popychały i wyśmiewały nieszczęsną dziewczynę. A że wiedziały o tym, jak jest tak naprawdę najpiękniejsza z nich, chociaż nie przyznawały się do tego nigdy, zazdrościły jej i to sprawiało, że były jeszcze bardziej złośliwe. Kopciuszek, mimo doznawanej krzywdy, miał złote serce i nigdy nie odmawiał pomocy potrzebującym. W tajemnicy przed macochą, która była pazerna i zła, wynosiła resztki jedzenia żebrakom, nawet jeśli przez to miałaby być sama głodna. Dokarmiała też dzikie zwierzęta, ukochała sobie szczególnie ptaszki, które często specjalnie dla niej ćwierkały najpiękniejsze ze swoich piosenek.
Ile tu ptaszków, jakie piękne, każdy z nich. Proszę, ptaszku, mój kochany przyjacielu, to są jedyne moje przyjaciele, wspaniałe, malutkie ptaszki. Oj,
Kopciuszku, Kopciuszku, gdzie jesteś? Gdzie jest, gdzie się włóczysz? Co za dziewczynisko? Co ty myślisz, że na mojej głowie będzie wszystko? Śniadanie jeszcze nie podane, a moje kruszynki już wstały.
Już biorę, droga matko, zaraz wszystko będzie gotowe.
Pewnego dnia w całym królestwie, do którego należało gospodarstwo wdowy, ogłoszono, że król poszukuje żony dla swojego jedynego syna. W tym celu zaprasza się wszystkie cudne panny na bal, podczas którego książę wybierze sobie narzeczoną. Każda chciała wyglądać jak najpiękniej, żeby zwrócić na siebie uwagę królewicza.
Czy słyszycie, Kasieńko, Haneczko? Trąby grają gdzieś niedaleko. Hej, Kopciuszku, no ruszaj się żwawiej. Otwórz okna. Nie tak, szerzej. Patrzcie, widać już godło królewskie. Na różowym tle linie niebieskie. Tam to królewicz, no dość narzekania. Biegnijmy przed budynek. Przygotujcie doski co równe, a ty wracaj do kuchni, Kopciuszku.
Do rycerzy, do szlachty, do mieszczan. Król jegomość kieruje orędzie. Niech lud pozdrowiony będzie. I niech każdy nadstawia ucha. I niech każdy słucha. Król jegomość, wielce wzruszony, ogłasza na wszystkie strony.
Że jak każe pradawny obyczaj, szuka nadobnej żony dla syna królewicza. Obwieszczam więc wszystkim i wszędzie, że dwudziestego dziewiątego września w pałacu bal się odbędzie i król z całego serca na królewskie komnaty swoje zaprasza wszystkie dziewoje.
Niech żyje król miłościwy, dobrotliwy i sprawiedliwy! Niech żyje królewicz młody!
Córki wdowy od razu zaczęły prosić matkę o suknie i klejnoty, które ta natychmiast im kupowała, bo też miała nadzieję wydać którąś z nich za prawdziwego księcia. Kopciuszek także marzył o tym, by pójść na bal. Jednak nawet nie śmiał prosić o stroje, patrzył więc smutno na swoje przyrodnie siostry, które teraz spędzały czas wyłącznie przed lustrem i przygotowywały się na bal, uczyły się tańczyć i wybierały materiały, z których będą uszyte ich suknie.
Kopciuszku, proszę, weź. O, jakie piękne sukieneczki! To moja, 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 moja. Zobaczcie, jaką ma piękną suknię. Moja jest ładniejsza. Proszę bardzo, ale piękna sukienka. Ty też proszę. Od, od, to moja, no proszę cię, oddaj, ty niegrzeczna siostrzyczko.
Ja to pierwsza wzięłam.
Nieprawda, to jest moja. Patrzcie, jaka niegrzeczna to moja siostrzyczka. A masz, nie chcę tego. Kopciuszku, proszę, proszę.
Kopciuszku, zapal świecę. Oj, ciężki los wdowi, co za niedołęga. Idź powiedz, idź, idź powiedz Stanbergowi, niech konie zaprzęga. Prędzej pośpiesz się. Kochane, idziemy na bal.
Kiedy podekscytowane siostry z macochą odjechały do pałacu, Kopciuszek usiadł w kącie przy piecu i cichutko zapłakał. Pojechała macocha i siostry się wystroiły, a ja już nie mam siły. Ach, jak to miło być śliczną i elegancką panienką, tańczyć i na królewskim balu. A ja muszę wciąż, wciąż jak kocmołuk wybierać groch z popiołu. Smutny jest los Kopciuszka. Czyż ja nie mam serduszka?
Po chwili Kopciuszek ujrzał za oknem dziwny blask. Przed domem stała przepiękna kareta zaprzężona w śnieżno-białe konie. W kuchni zaś pojawiła się dobra sąsiadka, która wręczyła Kopciuszkowi najpiękniejszy strój, jaki można sobie wyobrazić. Suknię utkaną z księżycowej mgiełki, płaszcz wyszywany gwiazdami i szczerozłote pantofelki. Dobra sąsiadka powiedziała: chodź, pojedziesz naszą karocą, lecz pamiętaj, wróć przed północą. Ten warunek musisz spełnić dokładnie, bo inaczej wszystko przepadnie. Więc powtarzam.
Nie ma po co. Wiem, że mam wrócić przed północą.
Pobiegł zatem Kopciuszek do czekającej przed domem karety. A w pałacu? W pałacu właśnie zagrała muzyka i rozpoczął się bal.
Na ciebie też nie będzie pasował.
Na mnie będzie dobry, zobaczycie, a ja wam pokażę.
Proszę bardzo! Ale i tak nie będziesz kopciuszkiem.
Pasuje na ciebie? Na ciebie pasuje? Nie. A na ciebie pasuje? Też nie.
Gdy tylko przepiękna dziewczyna pojawiła się na balu, książę ujrzał ją i przestał zupełnie interesować się innymi dziewczynami. Chciał tańczyć tylko z Kopciuszkiem. Pozostałe zebrane na sali panny, a zwłaszcza macocha i jej córki, które oczywiście nie poznały w przepięknie usmolonego Kopciuszka, czuły ogromną zazdrość. Książę natomiast zakochany od pierwszego wejrzenia wypytywał Kopciuszka o jego imię, pochodzenie i rodzinę. Dziewczę jednak tylko się uśmiechało, nie zdradzając ani słowa. Czas jednak szybko mijał, a gdy Kopciuszek spostrzegł na ogromnym zegarze, że północ się zbliża, bez słowa wyrwała się z objęć księcia i co sił w zgromadzonych nóżkach pognała do karety.
Po drodze na schodach w pośpiechu zgubiła jednak swój szczerozłoty pantofelek. Nazajutrz książę, który odnalazł na schodach pantofelek Kopciuszka, wysłał gońca, by w całym królestwie poszukał tej, na której nóżce będzie on pasował, ogłaszając przy tym, że poślubi właścicielkę tego maleńkiego bucika. Goniec trafił na końcu także do gospodarstwa wdowy i zapytał o mieszkające tu panny na wydaniu. Macocha pokazała mu swoje córki, jednak obie miały stopy zdecydowanie za duże, by zmieścił się na nie delikatny pantofelek. Goniec zauważył jednak za piecem Kopciuszka i zapytał: a co to za dziewczę?
To tylko moja pasierbica, brzydka, niemądra, pomaga mi w kuchni i w gospodarstwie, bo tylko do tego się nadaje.
Goniec rzekł, jednak rzekł, rozkaz księcia był taki, by każda panienka w królestwie przymierzyła pantofelek. Po tych słowach wsunął bucik na nóżkę Kopciuszka, a ten pasował jak ulał. Widząc, jak goniec pomaga Kopciuszkowi wstać, a potem prowadzi go do karety, by zawieźć na ślub z księciem, macocha i jej córki zzieleniały z zazdrości i zrobiły się jeszcze brzydsze i złośliwsze, niż były wcześniej. A młodzi małżonkowie wiedli najszczęśliwsze życie, jakie można sobie wyobrazić już do końca swoich dni. I wszyscy żyli
długo i szczęśliwie.
Dziękujemy bardzo.